Bardzo dużo jakby wracam tą swoją pamięcią twórczą do tego okresu, kiedy ja malowałem trudne nazwiska, trudne, jak ja nazywam, trudne sygnatury, trudne książki malarskie otwieram i muszę poznać wszystko. Ja w tej chwili to odkrywam w obrazach, czyli coś maluję i mi się przypomina, aha, bo to trzeba tak, bo tu tak, i ułatwiam sobie, to dla mnie to jest taka, nie wiem, może nawet szkoła malarska, to wszystko, co ja przechodziłem w tych.
No ale bitwa pod Grunwaldem, czyli ta kopia, o której wspomnieliśmy, to było 9 lat pracy?
Jaki główny zamysł? Tak, 9 lat. Jaki główny zamysł? No, Nie wiem, ja słyszałem coraz, wtedy to był taki okres, słyszałem coraz gorsze rzeczy o oryginale. I naprawdę to były, że, no, że nie wiem, albo go już nie pokażą nigdzie, a na pewno nie będzie mógł jeździć. Mówię, no nie wiem, niech będzie coś takiego, co będzie można pokazać, prawda? Czy nie będzie można się bać, bo on ma skrzynię też, można go przewieźć gdzieś do innego miasta. I po prostu powstało coś takiego. Ja wtedy nie sądziłem, że będę 9 lat malował to, no przecież ja naprawdę już byłem nieraz tak, no, nawet mówiłem do rodziny, nie, no po prostu nie zrobię tego, no to jest za Matejko widocznie za trudny, no i tak, no ale widać, no trudne nazwisko, no trudne i cenne, no.
A Polacy lubią kopie i jak pan na to patrzy, panie Tomaszu?
Uważam, że tak, bo na przykład ja w tej chwili to ja nawet nadal bym mógł kopię, tylko już po prostu chcę sobie swoją sztukę tworzyć. Po prostu ludzie czasami opierają się o coś, co jest bardzo znane, chcą to mieć, prawda? No, często też to są jakieś, czy jakieś lokale, nie wiem, nieraz jest to lokal jakiś kosmetyczny, ale on chce mieć tam coś znanego, nie wiem, dajmy na to nawet z Narodziny Wenus, tak? No to wtedy też to pasuje, to nie jest odbitka, to jest obraz, tam jest, nieraz jest opisane, że to, tylko że to oczywiście musi być w takich pomieszczeniach, gdzie są chronione.
Ale to przepraszam, bo to jest dosyć ciekawa rzecz, o której pan wspomniał, no bo jednak nie obcujemy z oryginałem. To rzeczywiście robi wrażenie, że to nie jest no, zwykła kopia odbita w dobrej oczywiście jakości gdzieś tam na jakiejś maszynie, tylko to jest jednak praca, czyjaś konkretna praca, czyjeś dziesiątki, setki godzin, które musiał poświęcić temu obrazowi.
No powiem to w ten sposób, no.
To zmienia odbiór?
Oczywiście, bo kopista wykonuje swój obraz od białego płótna przechodzi wszystkie te procesy twórcze, gdzie był malowany oryginał. Tam nie ma jakby różnicy. A nawet porównywali kopię Pollocka, gdzie ktoś wykonał, że to było trudniejsze do wykonania tą kopię. Teraz to w muzeum, to jest ciekawostka, ten obraz Pollocka i kopia obok, gdzie wyrosła ona od razu już do rangi sztuki tej wysokiej. Poza tym słyszałem, że chyba w 2002 roku kopia Rejtana Matejki poszła za bardzo dużą sumę, za 420 tysięcy wtedy. No to w tej chwili to ona jest nieosiągalna praktycznie.
Warto inwestować w sztukę, ba, warto inwestować w dobre kopie, ponieważ to właśnie, to pytanie, czy dalej możemy o kopiach myśleć w takich kategoriach, w jakich do tej pory myśleliśmy, jako tylko o kopii, no okazuje się, że aż o kopii. Chyba tak należałoby tutaj w tej chwili określać.
No tak, bo to są też już coraz większe sumy, prawda? No dlatego może ja się teraz wycofałem już po prostu, bo często jest takie minięcie się z celem. No ktoś myśli, że ja będę robił czy zabierał się za jakieś tam, a ja mówię, nie, no to już nie jest, widocznie to już minęło, ja robię już coś innego, no i w tej chwili tutaj robię takie obrazy, bardzo staram się, żeby one były nowoczesne. Jednocześnie też nie chcę, żeby ktoś szufladkował, a bo to jakiś surrealizm. Nie, to nie wiadomo, co to jest. Tu jest na przykład samochód wymyślony przeze mnie. To jest marki, nie ma takiej marki, nie ma takiego kształtu, sam go sobie wyrysowałem jakby z głowy.
A interpretacja w razie czego będzie należeć do właściciela.
No właśnie, tak.
Tomasz Jaxa Kwiatkowski, bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękuję.
A przed nami archiwum.